dwa tysiące czternasty rok to jest proces synodalny o rodzinie, dwa tysiące piętnasty rok to jest spo-, światowe spotkanie rodzin w Filadelfii.
Mhm.
Jakie przesłanie, co chce papież powiedzieć o rodzinie, na temat rodziny?
Jakiś czas temu mm, arcybiskup Grzegorz Ryś na jednej z czwartkowych homilii w Watykanie powiedział takie słowa, kiedy homilia dotyczyła powołań, do kapłaństwa powołań. Grzegorz, arcybiskup Grzegorz Ryś powiedział takie słowa, że no, kiedyś w wąskim gronie z papieżem Franciszkiem i się żalili właśnie hierarchowie, że on nie ma powołań, powołań jest coraz mniej w Polsce, na co papież Franciszek spojrzał na nich i mówi, macie podstawowy problem z powołaniami, ale nie do kapłaństwa, ale do rodziny. To znaczy mm, dokumenty papieża, mówienie o rodzinie, wskazywanie bardzo jasno, czym jest rodzina. E, papież Franciszek wciąż uważa, że rodzina jest podstawową komórką społeczną. To jest absolutnie oczywiste. Kwestia mm, różnych kontekstów tego, zacznijmy od ostatnich, e, czyli na przykład tego, co powiedział, że nie można penalizować mniejszości seksualnych. Nic do tego nie ma, bo z jednej strony papież Franciszek jasno wskazuje, że rodzina jest podstawową komórką społeczną. Na wszystkich zdjęciach, we wszystkich wypowiedziach, w każdych sytuacjach papież pokazuje gestami i mówi, rodzina jest najważniejsza. Powołanie do rodziny, do bycia mężem i żoną, potem są dzieci. No ale z drugiej strony, tak samo <laughs> jak pisząc Rerum Novarum, papież Leon no, musiał się odnieść do kontekstu rzeczywistości społecznej, tak papież odnosi się do kontekstu rzeczywistości społecznej dzisiaj, to znaczy galopująca liczba rozwodów, sekularyzacja, indywidualizacja społeczeństwa, alienacja społeczeństwa. I papież o rodzinie mówi trochę w tym kontekście, to znaczy mówi, to znaczy tu jest idea, tu jest ideał rodziny, bycia razem, bycia wspólnie, bycia ze sobą w więzi, a z drugiej strony macie to, co proponuje dzisiaj świat, czyli mm, społeczeństwo singli, um, atomizację społeczną, indywidualizację i tak dalej. Wolna wola, człowiek ma wolną wolę. Ja wskazuję, papież, że tu jest rodzina i w tym kierunku trzeba iść. Więc papież z jednej strony bardzo dowartościowywuje rodzinę i to widać na wszystkich audiencjach środowych, na wszystkich spotkaniach, na wszystkich pielgrzymkach. On się z rodzinami spotyka faktycznie i widać, są te jedne z nielicznych momentów, kiedy jak on widzi rodzinę uśmiechniętą, to on też się uśmiecha. Przynajmniej w ostatnich latach, bo widać, że też papież jest zmęczony i tego uśmiechu jest trochę mniej. Eee, natomiast e, chociażby kwestia dokumentów, które pisze o rodzinie, ja mam czasem takie wrażenie, że one są zbyt skomplikowane dla przeciętnego człowieka. Znaczy przeciętny człowiek powinien dostać informację, tak ma być, tak nie ma być, tak ma być, tak nie ma być. Też by było dla mnie dużo prościej. No, a papież stara się wskazywać pewne możliwości, podchodzić bardzo jezuicko, z takim indywidualnym rozeznaniem. Eee, I chociażby w kontekście, ja pamiętam, mam takie wydanie Wall Street Journal e, z dwa tysiące piętnastego roku, e, kiedy papież był właśnie na spotkaniu światowym rodzin w Filadelfii wtedy. E, I cały, cała gazeta była o tym. Cała gazeta była o tym. Więc to tylko pokazuje, jaką wagę mają jego słowa, też w kontekście takich teoretycznie oczywistych z jednej strony spraw, jak rodzina, no a z drugiej, no gdzieś widzimy, że z tą rodziną na świecie toczy się walka. Więc jeżeli na stronie pierwszej, następnej i tak dalej, całe wydanie Wall Street Journal zajmuje papież Światowy Dni Rodziny, Światowe Spotkanie Rodzin w Filadelfii, potem w Dublinie, no to znaczy, że te słowa są słuchane.
Zaraz po wyborze kardynała Jorge Bergoglio na Stolicę Apostolską musiał pojechać na Światowe Dni Młodzieży do Rio de Janeiro. W jaki sposób komunikuje się papież z młodzieżą?
Znaczy, to jest ewidentnie papież czasów internetu. To znaczy, o ile Jan Paweł drugi był wielkim, to napisał ojciec Federico Lombardi, jezuita, rzecznik Benedykta i jedna z najważniejszych postaci w ogóle w historii ostatnich pięćdziesięciu lat pod kątem komunikacji Watykanu. Ojciec Federico Lombardi napisał takie zdanie, że Jan Paweł drugi był wielkim komunikatorem czasu telewizji. Znaczy, to był papież telewizji. Papież, który swoim głosem, posturą był takim, o, to właśnie, do telewizji. Benedykt szesnasty, który jako papież znacznie lepiej czuł się w piśmie niż w obrazie, to jest jeszcze inna inszość. No a papież Franciszek jest papieżem internetu. To znaczy, to było widać już w Brazylii, potem na Światowych Dniach Młodzieży, choćby w Panamie, kiedy powiedział o tym, że Maria jest influencerką Pana Jezusa. No i język gestów, i język obrazów, i język werbalny, mówiony jest dostosowany do zmieniającego się świata komunikacji. To znaczy, ta komunikacja często dla naszej części świata była niezrozumiała, bo mamy tego giganta w głowie, jak Jan Paweł drugi, który, no, papież ewidentnie pomnikowy, monumentalny, telewizyjny, pracujący głosem, wskazujący gestami. A tu mamy świat internetu z jego szybką komunikacją, e, obrazkami na Instagramie, TikTokami, Twitterami i tak dalej. No i siłą rzeczy papież Franciszek się musi do tego w jakiś sposób e, odnieść, czy się z tym znaleźć, czy się znajduje. Ja osobiście uważam, że tam jest z tym akurat duży problem. E, natomiast no oczywiście to nie papież obsługuje swojego Instagrama, tylko zespół ludzi. Z strony takiej personalnej komunikacji, niemalże personal brandingu, no to papież Franciszek jest ewidentnie papieżem internetu, z tą jego gestykulacją, kciukiem, zdjęciami z młodymi ludźmi, selfie. No tego nie było. No ale z drugiej strony świat poszedł w tym kierunku. Nie jest to coś, co przeważa w komunikacji Watykanu, bo wciąż pozostały po pierwsze telegramy do przywódców, czego się nie robi, bardzo Bollettino Vaticano wysyłane do dziennikarzy, homilie. Natomiast pod względem tego personal brandingu papież jest papieżem internetu, papież Franciszek. No z konieczności może się okazać, że następny papież e, będzie musiał być papieżem metaversum, żeby dotrzeć do ludzi. No bo cóż, no, Apostołowie też tak robili. Wychodzili do ludzi po to, żeby ich gdzieś tam złapać w tą sieć. No a dzisiaj sieć jest w internecie. No i zdaje się, że nie da się od niej uciec.
Mhm. Światowe Dni Młodzieży w Krakowie i czym była wizyta w obozie w Auschwitz?
Kwestia wizyty w Auschwitz jest o tyle moim zdaniem ciekawa, że to jest papież, który ma bardzo dobre relacje ze światem no, izraelskim, judaistycznym. To znaczy, przypomnijmy, że jednym z jego najbliższych przyjaciół jest rabin jeszcze z czasów Buenos Aires. Dwa, też ta wizja chrześcijaństwa wyrastającego z korzenia judaistycznego też jest bliską wizją papieża Franciszka. Więc ta wizyta w Auschwitz to była taka wizyta, która, i to było widać po twarzy papieża, ja do tej pory mam w głowie zdjęcia Marcina Mazura, który świetnie to uchwycił na swoich zdjęciach, który ten samotny papież na biało ubrany, przechodzący przez bramę z napisem Arbeit macht frei, no, robi ogromne wrażenie i taki mieszanina strachu, smutku, żalu i, i głębokiego gniewu też na twarzy papieża, to jest coś, co powinno nam zostać z tyłu głowy. Dlatego też, że papież Franciszek, mówiliśmy trochę o komunikacji, on jest trochę organoleptyczny. To znaczy w... każdy z nas ma pewną formę poznania, którą preferuje. Czy jest to dźwięk, obraz, cokolwiek. Dla papieża jest to dotyk. Czy emocja spotkania, zobaczenia, bycia w miejscu. W takim sensie, że kiedy spotkaliśmy się na ołtarzu w Krakowie na Światowych Dniach Młodzieży i ofiarowaliśmy mu taką księgę, księgę chorych wówczas papieżowi, a ja pamiętam, to było no, jedno z pierwszych spotkań. Daliśmy mu tą księgę i on ją pierwszy dotknął. Przejrzał, dotknął. Tak organoleptycznie niemalże chłonąc, co tam było. To była księga chorych, którzy ofiarowali swoje cierpienie, swoją chorobę właśnie za, no, za pielgrzymów, za Światowe Dni Młodzieży. Więc jakby podsumowując, to ta wizyta w Auschwitz, mam wrażenie, była niezwykle ważna dla papieża, bo pomogła mu jednak trochę naszą część Europy zrozumieć, ale wciąż myślę, że Europa Środkowa, Europa, Europa Centralna jest dla papieża niezrozumiałym terenem i co gorsza, środowisko papieża nie pomaga mu w zrozumieniu naszej części świata. A skąd to się bierze? Bierze się to stąd, że mm, duża część otoczenia papieża myśli znacznie bardziej globalnie niż europejsko. To znaczy, to jest też pierwszy papież globalny, papież, który to po drodze synodalnej, synodzie o synodalności, w ten sposób mówmy konkretnie, widać. To znaczy te synody Azji, Afryki, Ameryki Południowej, Północnej, Europy, one są równe. To nie jest tak, że europejskie synody są ważniejsze.
T V P Info. Wiesz więcej.